Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MasterOfWeeds, a dzisiaj zainstalowałem sobie serwer rosyjski WorldOfTanks i gram w Winter Showdown, czy jakoś tak. Tutaj widzimy czołg Mamut. Chyba tak się nazywa, ja tam nie wiem. Nie umiem czytać cyrylicy, także nie wiem. Chyba Mamut. No, fajną ma pancerz 50 na 50 na 50. Spoko. Obrażenia pocisku 150 do 250, penetracja 750 do 1250. Także prawdopodobieństwo rykoszetu zerowe. To jest ciężki czołg z tego nowego fun modu. Kolejny to jest Light. On się jakoś inaczej nazywa, ale ja go nazywam Lightem. Ma 1500 HP w porównaniu do Mamuta. Mamut ma 5000 HP. No ma prawie takie same pociski co Mamut. Tyle, że Mamut ma 3 pociski w magazynie i strzela nimi takie pyk, pyk, pyk. Dobra, później pokażę. Później jest Foch. On też jakoś inaczej nazywa, ja go nazywam Foshem. Nie ogarniam nazw w ogóle. Także widzimy tutaj ma o wiele większe obrażenia i penetrację też ma. Penetrację ma taką samą. I 2,5 tysiąca HP. Także pierwsze co? A, jeszcze jedna rzecz. Są pociski zwykłe i są pociski też leczące. Czyli strzelamy swojego i swój odzyskuje HP. Także wchodzę lightem. Jeszcze jedna rzecz. Polecam serwer RU3 albo RU9, jak wejdzie w końcu. Także bierzemy tego lighta, wchodzimy do bitwy, od razu skakuje, wszystko jest. Chwileczkę się ładuje, jesteśmy już w bitwie. Idziemy, widzimy tutaj super mapkę. Powiększę ją. New Year 2015 Wargaming, super. Także tyle, jeśli chodzi o takie rzeczy najłatwiejsze. Mam 159 pocisków zwykłych, 41 pocisków leczących. I jestem lightem, który nie ma HP i pada na 2 hity od Fosza. Także gdzie Rosjanie? Ile tu Rusków gra? Au, au. Ła. Nie zdarzajcie się o mnie. Jedź, jedź, jedź. No i pojechane. Oczywiście strzelamy te bloczki i przejeżdżamy dalej.
O, tam już jest mamut, jeden jeszcze. Niszczę wszystko, przejeżdżam. Jest ktoś? Nie ma nikogo. Jak on tam się... Jak on tam tak szybko wyjechał? Trzeba teraz dorwać tego lighta. Raz strzelę. Drugi raz strzelę i spada. O, po mnie. Bo z dwóch stron mnie białć. Tego jeszcze dorwę. Dorwę. Dorwę go, dorwę go. Dorwę go, 1 HP. Jest, dorwałem. <laughs> Lol. Śmiesznie ogólnie. O. Chyba leżę. Nie wiem, czy teraz... O, właśnie teraz. Ach, jeszcze mnie dorwał. No cóż. Bitwa jak bitwa lightem. Nie można w ogóle damage'a tutaj zrobić. Powinno się siedzieć z tyłu i leczyć swoich. Tyle na ten temat. Następnym czołgiem jest mamut. Także mamutem też wchodzę do bitwy, szybko wchodzi, wszystko się szybko ładuje, jesteśmy w bitwie. I pół minuty ładowania, pół minuty czekania. Jak widzimy, bitwa opiera się na jednej bazie. Tylko nuby ją kapują. Oczywiście tu nubów nie brakuje, bo to rosyjski serwer. Haha, dobry żart. Dobra, jest u nich jeden light, u nas dwa lighty. Także oni powinni wygrać to. No, napiszę coś po rusku. Nie chcą pisać. Przeładowanie 5 sekund. Poprzedni miał 2 sekundy, ale ten strzela raz, dwa, trzy. Trzema pociskami. Także chwila. To trzeba w kupie jechać, bo w kupie jest siła. Gdzie te mamuty? Tu są te mamuty. Dobra, jadę z mamutami. Ludzie, co za katastrofa jakaś. <laughs> Się korki robią, lol. Tu jest jedna z dwóch mordowni. W ogóle pociski lecą tak, jakby chciały, nie mogły. Jak widać. Na dołączonym obrazku. O właśnie. Już straciłem 1000 HP. Dostał. <laughs> Dopiero teraz. No i lecą kolejne 3.
I nie doleciały. Także uwaga, robię rasza. Lol. No właśnie to jest ten debilny dźwięk kapowania bazy, to jest masakra jakaś. Nienawidzę go, trzeba szybko kapa zbić. Wszystkich nubów, co tam siedzą. Szybko przejechać, żeby nie obrać od foszka. Da się, da się. Uwaga, gdzie on jest? On jest w środku. No właśnie. Ja mu zaraz tu dziabnę. On się na nie nawet nie patrzy. O, lol. O, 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 nie, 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 siomi, siomi, siomi. Dobra. Raz nie trafił, a tu jest kolejny. To ma 5K. Ja to tak trochę dead jestem. Na szczęście jeszcze ktoś tam wyjedzie jak kupi. Mi da trochę damage'a. Strzelił. Można szybko się wychylić. To śmieszne. Dobra. O, znowu strzelił. O, o. Żadne moduły się nie uszkadzają, także spoko. A masz. Teraz myk zrobię. A, nie wyszedł. Coś mu pozwolił. A i jestem... Nie jestem dead? Lol, jestem dead. Ostatni. 3 do 10. Przegraliśmy. A i tak było dobrze. 0 kasy i 0 expa? Nieprawda, bo 10 tysięcy kasy i 2600 expa dla załogi. Największy damage w drużynie. Oczywiście jak widać fosze robią ogromny damage. Jak się robi 1000 obrażeń na strzał, to tak jest. A te piździki nic nie robią. O, 2000 to jest dużo. Po spocie 182. Także tak. No i ostatni czołg to jest Foch. Do boju. Foch ma problemy z rozwalaniem tych wszystkich klocków, brików, cokolwiek to jest. Bo jak się strzela jednym pociskiem co 5 sekund, to <laughs> jakoś nie jest worth. Jeśli się ma rozwalić 5 takich bloczków. 25 sekund to zajmuje. To lepiej sobie poczekać, aż przyjedzie taki mamut i trzema strzałami rozwalić 3 bloczki w ciągu 5 sekund. No i jest spoko. Także z tej strony, dobra, jadę na mordownię od razu.
Czyli na lewo. Razem z resztą foszów pewnie. Albo nie. No jechać, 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 jechać. No i nikt na mordowy nie pojechał. No super. Dobra, never mind. Trzeba sobie i tak postrzelać. O. Sobie skupię. Pyk. <laughs> Nie zadaje się obrażeń sojusznikom. Na szczęście czy na nieszczęście, to <laughs> nie wiem. Pewnie dla niektórych to jest szczęście, dla niektórych nieszczęście. Aha, no już Foch sobie padł. Rozwalą mi ten bloczek, żebym mógł sobie strzelić. Rozwalą. Już rozwalają. Super. O, cześć. O, nie tego. A masz. Oj, już leżę. O, i Foch. Nie Foch? Nie Foch. Nie zdążyli. Ja zrobiłem 3 kafle damage'a na te 3 strzały. A tamci dopiero wyjeżdżają. Na szczęście wyjeżdżają na tamtego Fosza, także ja mogę sobie wyjechać. Przynajmniej raz strzelić. Dwa strzelić. Dwa strzelić. Kurczę, co za porażki non-stop. Ech. Team do bani. No właśnie. Taki mamut to nie ma szans takimi trzema. Ble, dead. Takie tam. Jeszcze próbują nas się kapować. Ale trochę kijowo. O, do wody, do wody, super. Oczywiście, do wody. Rozwal go, rozwal go, tego tutaj. Super. No jeszcze jest to, że jak mamut wyjedzie na Fosza 1 na 1, to Fosz go zjada. Po prostu go zjada, totalnie. Na swój DPM.
No to chyba na tyle. 3 porażki, no trudno. Tak wygląda ten nowy tryb. U nas wyjdzie około 26 stycznia. Czyli tak piszę na serwerze amerykańskim. A zrobiłem z 5000 damage'a. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.